No dobra, to odpowiadam na pytanie dotyczące tego pistoletu. Otóż było pytanie, jak on się zachowuje na robocie. Użytkownik widział film z testem, natomiast nie widział, jak to się zachowuje w normalnej, codziennej rzeczywistości, w praktyce. No i okazja jest to niezwykła, ponieważ siedzę teraz na tle ściany pomalowanej już jeden raz właśnie tym pistoletem i o tym jest ten film. Pokażę dokładnie, jak mieszać farbę, jaka jest moja praktyka. Jak widać, wymaga to oczywiście drugiego malowania, bo tutaj oczywiście są różne takie właśnie, no. Więc tu jest jeszcze co robić, zajmie to jeszcze troszeczkę. Niemniej podzielę się wszystkimi doświadczeniami z malowania. Dlaczego ja to w ogóle robię? No dlatego, że tak naprawdę to mam taką tablicę z narzędziami i ona jest w wyjątkowo nieudanym miejscu na zewnętrznej ścianie budynku, który no nigdy nie będzie izolowany, więc tutaj są takie historie typu na przykład tu jest jakaś rdza, tutaj dłuta niższej jakości, gdzie normalnie nie zwracałem na to uwagi. Po prostu były wcześniej trzymane gdzie indziej, a teraz po przerzuceniu w to miejsce przestały dobrze działać. Poza tym kompletnie nie rozumiem, jak można zrobić tablicę narzędziową, na której dzieją się właśnie takie rzeczy. Co to kto to w ogóle wymyślił? To w ogóle muszę jakoś wykręcić. Zaczynamy proces od tego, że oczywiście trzeba tą ścianę jakby po cofnięciu się w czasie troszeczkę oczyścić. Jest tam dużo rzeczy, które trzymam na tej ścianie, trzymałem właściwie, głównie wzorniki, kije bilardowe, cuda. No potem oklejam jak najlepiej tylko można, dlatego że ilość zużytej taśmy zabezpieczy Was potem przed zmarnowaniem czasu na kolejne poprawki w tych miejscach, gdzie po prostu się naświni, gdzie się trochę ta farba rozleje, bo to jednak jest spray, to jest malowanie natryskowe i to trochę idzie bokami. Trzeba się przed tym zabezpieczyć. Biorę farbę, troszeczkę ją tam mieszam, wiadomo, trzeba wyrównać kolor. Poza tym ta farba tam trochę czasu już miała, to nie jest najświeższa farba, ale na pewno się nada. Po nalaniu tej farby będzie trzeba zrobić taką rzecz, mianowicie trzeba ją będzie rozrzedzić, bo to jednak jest malowanie znowu natryskowe. Dolewam wody tyle, ile trzeba, w dwóch czy w trzech transzach. Leję tą wodę i po wymieszaniu będę mierzył jej gęstość, ale zanim to się wydarzy, trzeba powybierać takie różne gluty i inne fuzle, które tam się mogą zdarzyć. Mnie się tych fuzli troszeczkę niestety zdarzyło, ale to nic. Potem biorę lejek i próbuję, czy to już jest to, co ma być. Z lejka powinno się, z tej części stożkowej powinna się farba wylać w ciągu 25 sekund do 55. U mnie to tak nie było za pierwszym razem, musiałem jeszcze raz dolać farbę i w efekcie uzyskałem jakieś 30 kilka sekund i to jest już taka gęstość, jaka powinna być. Ładnie się to leje. Natomiast trzeba też pamiętać, że to wszystko zależy od tego, jak będę korzystał z Z dyszy, jaka dysza zostanie użyta. Dysz do dyspozycji mam 4, od 1 mm do 3. Zanim założę właściwą dyszę, będę filtrował tą farbę, którą sobie wymieszałem i odpowiednio rozrzedziłem, bezpośrednio już do naczynia na farbę, ale te lejki, jest ich w zestawie 5, trzeba będzie dokupić na pewno, to są lejki na pewno jednorazowe, to jest dość cienki papier, który dość szybko łapie wilgoć i na jeden raz na pewno wystarczy, ale to tyle. To, co ważne, to one na końcu, te lejki mają takie przestrzenie, gdzie jest siateczka nylonowa i ona rzeczywiście powoduje filtrowanie. I mnie zostało tam tego fuzlu no tyle, jeszcze takich drobnych drobin, że trzeba było tego lejka użyć stanowczo. Bez niego na pewno pistolet by mi się przytykał. Będę musiał wymyśleć, co zrobić z tymi lejkami. Albo je znajdę i kupię, albo znajdę coś innego, na przykład być może stary filtr do kawy. Oczywiście trzeba to jeszcze tam wymieszać, żeby jak najwięcej farby uzyskać z tego miksu, który tam w lejku jest. No i jak już mam to nalane, to dochodzę do momentu, kiedy dobieram właściwą dyszę. Postanowiłem, ponieważ ta farba jest dość gęsta, zacząć od dyszy 3 mm. No i efekty pierwsze były, powiedziałbym, zadowalające, a nawet aż zadowalające za bardzo. Ustawiam sobie dyszę w kierunku, żeby nie był stożek okrągły, tylko żeby był spłaszczony. No i zaczynam jechać. Oczywiście pierwszym błędem jest to, że w trakcie śmigania orientuję się w połowie, <laughs> że nie mam żadnej maski na twarzy. I to jest słabo, bo jednak to jest spray, tam można się tego nawdychać, więc za moment zakładam sobie maskę i zasuwam dalej. Wszystkie te części, które zostały zabezpieczone, pozwolą mi potem zaoszczędzić czas na oczyszczaniu. No i potem jadę dalej, ciągle jeszcze na tej dyszy 3 mm, która za moment okaże się, mam wrażenie, że to wszystko było trochę za mokre, za dużo tego szło. Więc to, co zrobiłem, to po prostu, to też jest coś, co fajnie działa, to znaczy podkłada się od dołu tam, gdzie ma się nie zapryskać i można sobie bez zabezpieczania tego takiego trwałego oddzielić fragment, który nie chcę, żeby mi się zamoczył. No i potem po przejściu na dyszę 2,5 mm to wszystko zaczęło iść jakby dużo lepiej.
No to dobrze to działa, naprawdę jestem zadowolony. Zajmuje to wszystko, cała ta ściana zajęła mi 8 minut. To z montażu wygląda, że to było dużo, dużo czasu, ale nie. W 8 minut to wszystko obleciałem. Pierwszy raz oczywiście od razu zdejmuję te wszystkie papierzyska zabezpieczające te taśmy. No i zasadniczo to etap numer 1 zrobiony.
I na zakończenie może trzy rzeczy. Pierwsza, bardzo jestem zadowolony. Za momencik napełnię sobie i pomaluję drugi raz i będę używał tego pistoletu. Wiele rzeczy, które były odkładane, takich malarskich latami, w tej chwili po prostu wezmę to, obrzucę taśmą, żeby nie zapryskać okolic i biorę ten pistolet i będę nim malował, co się tylko rusza. Po drugie, o akumulatorze. Jakiś użytkownik pomalował tym w dwa pokoje chyba w 4 godziny, tak napisał. Gdzieś to miałem tutaj, zaraz, gdzie to było? Tak, dwa pokoje w 4 godziny, użytkownik Jaser kupięciem, dwa pokoje w 4 godziny, napisał, zżera baterię 4 Ah, szybko, więc bez dwóch nie robota. Farby kredowe, takie jak śnieżki, no właśnie, do farb zaraz dojdę. Mnie zużyło akumulator na tą ścianę, która ma 3 metry, raptem zużyło akumulator 2 amperogodzinny, ale on jest niskiej jakości, więc możemy powiedzieć, że pewnie ma 1 amperogodzinę. Więc to tak. I jeszcze co? Jeszcze może trzecia rzecz o farbach. To był Beckers jakiś Trendy nazywa się ten kolor. Ja go tu mam. Beckers nazywa się Trendy i on chyba ten kolor już nie jest taki modny bardzo. Mam wrażenie, że te tapety z tymi wielkimi takimi liśćmi, z tymi monsterami, tymi wszystkimi wielkimi skrzypami, mam wrażenie, że ten trend się kończy i ten kolor razem z tym trendem odejdzie, ale akurat miałem resztkę, to sobie zużyłem mojej. Na pewno będzie lepiej niż poprzednio. Natomiast ktoś mówił też, że ceramiczne farby Magnata dobrze się sprawdzają. Podstawowa rzecz, uważam, jest taka, żeby zobaczyć na opakowaniu, czy jest napisane, że to jest farba do pistoletów, do natryskowego malowania, czy do sprayowania, bo jeżeli nie, to będzie tam napisane, że jest wałek i pędzel i wtedy to nie używajcie takich farb.